Dobra, bo trzeba sobie kanapkę jakąś chyba zrobić, tak myślę. Albo nie wiem, co zrobię. W sumie. Tego wieczoru wróć do mnie do domu. Chodź, zobacz. Monitor, historię metro, serii metro. O, proszę bardzo. <clears throat> Dziękuję, T V Gry. Pięknie, jakże komunikatywną informację.
Uszanowanko. Wykształciliśmy sobie wyobraźnię, która wchodzi na szczególnie wysokie obroty, kiedy tylko zaczynamy snuć historię o naszym upadku. Zarówno takim indywidualnym, ale także i tym, gdzie cała cywilizacja spada z rowerka. Pewne szczególne miejsce w całej gamie świetnych utworów skupionych na tym temacie ma seria Metro autorstwa Dmitrija Głuchowskiego. Pierwsza książka powstająca jeszcze w ścisłej współpracy z internautami, gdyż Głuchowski miał dosyć bycia odrzucanym przez kolejnych wydawców, była inspiracją dla pewnego małego, acz ambitnego ukraińskiego studia. Niewielka grupa deweloperów poczuła, że Metro dwa tysiące trzydzieści trzy można bardzo sensownie przekuć na udaną, oryginalną grę wideo, a może nawet całą serię. Ale od początku. Wszystko zaczęło się tak naprawdę w innym studiu, G S C Game World. Ukraińska firma, znana między innymi z dość ciepło przyjętych i lubianych na przykład w Polsce Kozaków czy American Conquest, ale największe uznanie zdobyła ich seria Stalker. To właśnie w trakcie dosyć przeciągających się prac nad Cieniem Czarnobyla, które to w pewnym momencie zabrnęły w ślepy zaułek, grupa twórców za sprawą rosnącej frustracji i zmęczenia materiału postanowiła opuścić studio, by podjąć próbę stworzenia czegoś na własną rękę, na własnych zasadach. Nowo uformowane w dwa tysiące szóstym roku cztery A Games postanowiło nawiązać współpracę z Dmitrijem Głuchowskim, autorem oryginalnego post-apo rozgrywającego się w moskiewskim metrze, gdzie niedobitki ludzkości po nuklearnej wojnie próbują przetrwać w towarzystwie mutantów, popijając herbatkę z grzybów oraz posługując się przedwojenną amunicją jako walutą.
Tam, do mamy, do kosza, Maksiu, tam, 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 tam. Tam, do kosza. No to naucz się do kosza wyrzucać.
Głuchowski dostawał już wcześniej propozycje od innych studiów, by przekuć Metro dwa tysiące trzydzieści trzy na grę wideo, lecz zgodził się dopiero na ofertę od ukraińskiego four A Games, twierdząc, że najbardziej rozumieją oni specyficzną charakterystykę postapokaliptycznego świata byłego bloku wschodniego. Tak czy inaczej, four A Games dogadało się z Głuchowskim, by grę umieścić w stworzonym przez niego uniwersum, lecz pierwotnie nie zakładano, że ma ona być bezpośrednią adaptacją książki. Po sieci krąży tak zwany design document, będący tak naprawdę szkicem tego, jakie były pierwotne założenia twórców. Zawiera przeciekawe smaczki i daje nam wgląd we wczesne fazy projektu. Musimy do zawartych tam informacji podejść oczywiście z odpowiednim dystansem, bo dokument ów miał służyć jako swoista reklama dla potencjalnego wydawcy four A. Stąd też informacje, że docelowym odbiorcą miał być gracz w przedziale wiekowym dwanaście czterdzieści lat. Mieliśmy mieć do czynienia z otwartym światem wielkości piętnastu kilometrów kwadratowych, po którym moglibyśmy poruszać się swobodnie pojazdami w towarzystwie bardzo inteligentnych i reagujących na nasze zachowania N P C-ów. Gra miała mieć także rozbudowany system multi, dynamiczny cykl dobowy, kamerę trzecioosobową, która na tryb F P S przechodziłaby tylko przy celowaniu z broni, no i naturalnie next-genową, przepiękną grafikę. Większość z wymienionych przed chwilą pomysłów nie weszła w życie, ale nie bez powodu, gdyż w dokumencie bardzo dobrze widać, że największy nacisk chciano położyć na klimat. A taki właśnie pierwszej próby klimat najłatwiej stworzyć bardziej liniowym doświadczeniem. Wśród swoich głównych inspiracji twórcy podawali między innymi Half-Life dwa, Dooma trzy, Splinter Cell, a nawet taką perełkę jak King Kong, ze względu na brak jakiegokolwiek H U D-a, co miało pogłębić imersję. Dziś ze spokojem możemy powiedzieć, że stworzenie klimatycznego, wirtualnego świata jak najbardziej się udało, choć droga do tego celu do łatwych nie należała. Zacznijmy od tego, że four A dość mocno podpadło na początkowym etapie prac G S C Game World. Bardzo wczesna alfa gry, którą prezentowano między innymi na targach w Lipsku w dwa tysiące szóstym roku, zdaniem wielu mocno przypominała Stalkera. A tak się składa, że część pracowników, którzy wcześniej z G S C odeszli, pracowali właśnie nad X-Ray Engine, czyli silnikiem, na którym Stalker hulał.
Co? Mhm.
four A na te zarzuty odparło, że to zupełnie nie tak, że silnik Stalkera, mimo że miał swoje zalety, to jednak jest już strasznie przestarzały i długofalowo tworzenie na nim dalej wysokobudżetowych gier nie ma sensu, nie ma fizyki i w ogóle. To też four A pracuje nad swoim silnikiem zwanym four A Engine i nie ma on nic wspólnego z X-Rayem.
Mhm.
Jak jednak można już dzisiaj sprawdzić, ów wczesny build alfy ma w sobie masę barachła żywcem wziętego z asetów Stalkera. Nie oznacza to, że twórcy popełnili totalny plagiat przy Metro, bo wystarczy porównać ostateczną wersję gry, jaka trafiła na półki, z na przykład Zewem Prypeci, ale jednak te zapewnienia, że ów silnik jest zupełnie nowym tworem, niezależnym i nie bazującym na X-Rayu, są co najmniej wątpliwe. Kulisy i historie powstawania serii Stalker to jednak zupełnie inna historia do omówienia w innym miejscu i w innym czasie. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy nie było grą bez wad. Ba, miało tych wad całkiem sporo i część z nich naprawdę była poważna. Absolutnie skopana sztuczna inteligencja, która na przemian była albo bardzo głupia, albo totalnie przekokszona i przy sekwencjach skradanych przeciwnicy byli w stanie namierzyć gracza prawie natychmiast. Gra cierpiała też na syndrom obserwatora, gdzie zdecydowanie zbyt często podążamy wolno za N P C-ami i patrzymy, jak to oni w ślimaczym tempie zabierają się za otwieranie drzwi czy wciskanie wichajstrów, zamiast no faktycznie robić coś samodzielnie.
Mhm.
Do tego produkcja była dość zabugowana i nieco razić może w oczy pewna siermiężność animacji i, cóż, niskobudżetowość. Ale pomimo swoich bezsprzecznych wad, Metro dwa tysiące trzydzieści trzy ociekało wręcz fantastycznym, oryginalnym jak na growe medium klimatem.
Co? Na rynku? Mhm.
Przechadzanie się po stacjach metra, przysłuchiwanie się rozmowom postaci pobocznych, patrzenie, jak ta naturalnie iluzoryczna, ale wiarygodna laurka obrazuje życie ludzi w obliczu tak niewesołych okoliczności, to coś, co naprawdę broni się po dziś dzień.
No to.
Pełno tu naprawdę fajnych smaczków, jak na przykład sprawdzanie swoich celów w istniejącym w grze kajecie, projekt prowizorycznych pukawek, czy faktycznie przełożony na grę system ekonomiczny, w którym dobrej jakości amunicja, oprócz niszczycielskiej siły ognia, pełni też funkcję waluty. Fabularnie gra stoi bardzo blisko książki i wiernie oddaje jej klimat. Widać tu, że twórcy na bieżąco konsultowali wszystko z Głuchowskim i że sam Głuchowski był przede wszystkim chętny, by takich konsultacji udzielać. Pomagamy Artemowi odnaleźć się w targanym wewnętrznymi konfliktami metrze w momencie, kiedy to tuż za snopem światła prowizorycznych reflektorów czai się nowe, nieznane jeszcze zagrożenie.
Mhm.
Naturalnie pewne elementy się z pierwowzorem książkowym rozjeżdżają, bo książkowy Artem nie zabija przecież setek wrogów na swojej drodze.
Maksiu, miałaś rogalika. Chodź tutaj, chodź. Chodź. Zamykaj.
Niektóre wątki czy postaci są troszeczkę bardziej spłycone, by zachować należyte tempo rozgrywki, a gra ma tak naprawdę dwa możliwe zakończenia.
Przestań. Nie ma tu, mam, mam.
Mimo to czuć zewsząd płynący szacunek do prozy Głuchowskiego, zrozumienie tego świata i z tego też powodu Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, nazywane wewnętrznie przez T H Q, wydawcę gry, perełką pełną wad, zyskało sobie niemal z automatu sympatię graczy na całym świecie.
Chodź. No wisi tu.
cztery A wiedziało dzięki bogatemu feedbackowi, że pewne rzeczy może zrobić lepiej, a potencjał tkwiący w tym uniwersum daleki był jeszcze od wyczerpania.
T H Q po sukcesie sprzedażowym pierwszej odsłony Metra, odniesionym mimo stosunkowo późno rozkręconej kampanii marketingowej, bardzo doceniło małe kijowskie studio i skłonne było zezwolić four A Games na stworzenie sequela. Książkowe Metro dwa tysiące trzydzieści cztery było jakąś opcją na kolejną adaptację, ale uznano, że tym razem książkę trudniej będzie przełożyć na grę i zamiast tego zdecydowano się na pójście w bezpośrednią kontynuację pierwszej gry. Zespół deweloperski urósł do ponad osiemdziesięciu osób, choć warunki pracy nad kontynuacją były według doniesień iście skandaliczne. Regularne przerwy w dostawach prądu, niesprawne ogrzewanie, panujący w biurze ścisk, a do tego jakikolwiek dobrej jakości sprzęt komputerowy czy devkity konsol twórcy musieli właściwie przemycać do kraju w obawie, że skorumpowani celnicy skonfiskują cenną elektronikę. Z sukcesów to na szczęście udało się załatwić zespołowi porządne biurowe krzesła, no ale ostatecznie zabrakło na nie miejsca w biurze, a budżet dla całej gry wynosił już aż mniej więcej dziesięć procent tego, co dostałoby studio na zachodzie. Artykuł opisujący te dość zatrważające warunki pracy opublikowany został niedługo po premierze sequela, na co jednak dyrektor kreatywny four A Games odparł, że między innymi nie chce, by ludzie oceniali efekt ich pracy przez pryzmat litości. To pokazuje pewną determinację i widać to także w jakości samej gry. Metro Last Light jest pod niemal każdym względem produkcją lepszą od poprzedniej. Widać, że twórcy wyciągnęli wnioski z poprzednich doświadczeń i z krytyki graczy. Gra, będąc pod szyldem nowego wydawcy, gdyż T H Q zbankrutowało i wyprzedało posiadane prawa do marek, a Metro trafiło do Deep Silver, miało wyjść w dwa tysiące dwunastym roku, jednak premierę przesunięto na rok następny, by grę jeszcze należycie doszlifować. Prezentowana w Last Light grafika jest ładniejsza, tempo gry znacznie lepsze, feeling strzelania bardziej mięsisty, wszystko jest bardziej efektowne, niemal na modłę napompowanych kampanii Call of Duty, co niekoniecznie musi być czymś złym, jeśli jest tylko lekką zmianą kursu. Nie sprawiło to, że Last Light straciło swoją tożsamość umorsaną w radioaktywnym błocie, bo nadal jest bardzo przyziemnie, świat jest brutalny i surowy tak pod ziemią, jak i na jej powierzchni, a wszystko sprowadza się bardziej do tego, że karabiny przeładowujemy szybciej, gra dorobiła się hitmarkerów, skradanie się z niewybaczalnie trudnego stało się nad wyraz pobłażliwe. Można co prawda odpalić sobie tryb Stalkera, specjalny poziom trudności stawiający na maksymalną imersję, o ile się za niego zapłaci. Tak, płatne D L C z poziomem trudności, który najlepiej pasował do realiów tego uniwersum, było okropnym strzałem w stopę i wybuchła z tego powodu mała afera. Na szczęście sama gra była w stanie obronić się sama, a problem płatnego dodatku rozwiązany został nieco później, ale o tym za chwilę. Postanowiono na szczęście znowu główny nacisk położyć właśnie na fabułę. Dopieścić jak tylko się da kampanię singlową i to kosztem usunięcia z gry multiplayera oraz koopa, mimo że obydwa te tryby były długo w
Are our people in the church?
It's him. Artyom, I see you. We're waiting for you at the church.
Come on, move it!
There's a shitload of them! Where are they all coming from? Artyom, let's hit the big one! Got it! It's down! Getting out of the water! I need some support! There! Got one! Incoming! Watch the water! It's heading here! Come on, come on! Fuck you, fucker! Shit! I'm on your stick! I'm taking the left! You ain't getting through here! Go! It's him. Artyom, I see you. We're waiting for you at the church.
Come on, man! Get over here! Come on, move it!
There's a shitload of them! Where are they all coming from? Artyom, let's hit the big one! One more! It's down! Fuck you, fucker! Down! Got it! There! Got one! Turn! Cover me! Kill the big one! There! On your right! I'm taking the left! One more! I've got your stick! It's down! Come Come on! Right, keep your eyes peeled!